Ej, 6-0. <clears throat> Ej, kurwa, Bambi, debilu!
Dobrze, zasłużył.
Tak Pierdol go.
Dostajesz raporta. Ja kupuję AWP teraz. Kupujesz mi broń. Kupujesz mi broń, Marcinek. Chuj mnie obchodzi, że masz trzy koła.
Zabił cię?
Kupujesz broń. Tak.
Co za menda.
You can has cheeseburger.
Oh, you think darkness is your ally? You merely adopted the dark.
O kurwa, uważaj!
Kurwa! Ja akurat! Ja!
Za mocno machnąłeś ręką i tym się rozszedł.
Nie, akurat zeszła w tym momencie, kurwa.
Agata, chodź tu!
Gdzie? Bo to ostatni został, nie?
Tak, a mam 1 HP.
Wystarczająco.
Wieżę. Między kulami biegaj.
Musisz dodżować po prostu.
Ja obserwuję Agatę, powiem ci, gdzie był. Zaplantował na B.
Nie.
Albo na A. Na A zaplantował.
Na A.
I tak was wyruchał.
No niestety.
Tu po prawej go słychać.
To Agata biegała po lewej. Fake info, kurwa, jak zwykle. Dobra, Agata, ja pójdę pierwszy, ty patrzysz, gdzie on będzie.
Nie ma czasu.
Mówię wam, na midzie jest. Na partach.
Na górze.
Defuzujcie.
Nice.
Nice.
Wiesz, mówiłem, że wystarczy 1 HP?
Mnie nie wkur... Jak widzicie, jak wybiegam z tej kuchni, jak zobaczyłem tych dwóch gości, to muszę zmienić spodnie.
No właśnie.
Oni też tak myślą.
Ja pierdolę.
Oślepłem! Oślepłem!
Ciemność, widzę ciemność.
Czy jeszcze kiedyś zagram na skrzypcach?
To rzucił tego
Co było?
No zgadnij.
flasha. Na górze, na górze, na górze.
Na górze, na skrzynkach jest, wiesz?
Marek Malaga.
Ja się nie wychylę zbytnio teraz, Marek. On ma mnie.
Marek Malaga.
To jest zajebisty lak, kurwa, nawet widziałem tego kolesia tam.
Nice.
Oh, hi, Mark.
B, nie?
Ja pierdolę, miałem flesza! Dobra, ja się chowam, bo mam 2 HP i MK.
To się chwalisz.
No spierdalamy!
Wacław? Spierdalamy.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Nie defusuje?
Nie.
No, kurwa nie!
No, brawo!
Brawo! Brawo broniący! Brawo broniący!
Co wy robicie?
Czasu,
Skąd on się wziął?
Było kupę czasu.
Pierdolę.
No ale skąd on
Biegacie wszyscy.
Może miał- Dołem.
Skąd on tam wszedł? Jakim dołem?
Nie wszedł B, bo tam pilnowałem.
Jak Paweł patrzył-
To którędy wszedł?
A skąd mam wiedzieć?
No nami górą też nie wszedł.
Może jakoś górą wszedł.
Ja ten mecz pobieram, kurwa.
O, idzie z A. 2 HP.
Chowajcie się. O, zajebiście. Zrobił pewnie to, co ja.
Maria.
Wczoraj. A ty z nami, Paweł, wczoraj nie grałeś, nie?
Nie zagrał chyba z dwa mecze.
TSK z nami nie grał.
<laughs> Nie, co za nie grałem.
Nie, popakę tam do schodów. Mhm.
Nice.
Brawo.
Nie wiem jak.
A jak go w nodze.
Podmuchem powietrza oberwał.
No.
Mareczku, zaraz normalnie tutaj kula w łeb, kula w łeb. Ale nie dla ciebie.
Kosa w odbyt.
Musimy, Mareczku, egzekwować.
Odbyt.
Tak jest. I przekręcasz.
Wiesz, o kim myślę, nie? Marek.
Dominice.
<laughs>
Nie. Nie.
To była kosa w odbyt.
Nice, Marek, nice.
Dzięki.
Ale Marek, tęsknię za tobą na B.
Zajebać tego typa i iść z tobą?
Shit just went from 0 to 100 real fucking quick.
<laughs>
Nie wiem, coś powyciągał. Może bez schody, ja bym poszedł bez schody, ale ktoś musi przede mną.
No, tylko że tam AWP jest, nie?
No, AWP nie pilnuje, a przypadkiem z Małysza?
Nie, ja tak wbiję, że nie zdąży.
Aha, zobaczymy.
Czysto.
No jak czysto?
Dzięki, Marek.
Skąd? Skąd?
Czysto.
No właśnie stamtąd!
Ja go nie widziałem.
Czysto, było czysto. Chłopaki, czysto!
Awczy. Nie tylko Agata awczy, już Marcinek też.
Jak co ja?
Nie Marcinek, ten drugi, przepraszam, Marcinek.
<laughs> To jest ich dwóch? To będzie trzech!
Raz, dwa, trzy.
Takich dwóch jak ich trzech to nie ma ani jednego.
Ja mam smołę, już ci przyszkołem.
Jeszcze dobrą tą smołę rzucić.
Myślałem, że on dobrze rzuci tego.
Kurwa Marek!
Nie wiem, od czego się odbił, rzucałem przez smołę.
Też nie wiem, ale ja już stąd nie chcę iść, idę stąd.
Jeszcze jeden. Przebiegasz tam do tamtej drugiej wnęki, Marek.
Dobra!
No.
Nie mów mi moje taktyki. To jest mój plan, który jest moim planem.
Cicho, bo biegnie to. Marek, przebieg ci!
Dobry plan.
Kurde, czemu ty się drzecie, jak koleś biegnie?
Nie trzeba się, Marek robi to, co uważa i gościu wziął teraz pakę i jest przejebany. Ale nie, nie.
Ale powiedział niepotrzebnie, zaczął gadać. O, udało się.
Ścisk i kurwa już prawie akacza miałem w łapie.
No przecież wziąłem, zmieniłem broń, czemu on nie podniósł, tylko mam gówniane P90.
Oddaj P90.
Nie obrażaj P90.
Jak jest gównowe. I plecy. Po prawej.
Kurde. No wiem, myślałem, że się ten...
Co? <laughs> Nie spalisz?
Nie wiem. Nie gram więcej Nuka. Podpalą go.
Jeden to był.
Midem rushuję.
Nope.
O! Bieda aż piszczy. Normalnie. Ty im robi.
Dawaj za. Marek, Marek, daj przejść jakoś!
Marek jeszcze Linkowi po ryjcu walnął. Po nogach.
O!
Plantować, plantować.
Przeskoczyłem smołę.
O, tak można?
Nie!
Tak jest.
O! No nie pchać się! Nie, kurwa Marcin!
Jak tam Agata? Dobra.
<laughs> Są.
Apartiamenty.
Nie!
Mocno bity raszujcie.
W apartiamenty. <laughs> W pałacy, sorry.
Ale ich wyjebie, pa.
Jezu, jak się cieszę.
No jak? A. Paweł, opowiem.
Co?
Mhm.
Wiem, nawet nie wiem jak, bo nie strzelałem w niego.
Marek, aha, to pochylnia.
Mhm.
<laughs> Wyjmij tego chuja z buzi.
A, schody! Schody, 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 schody na B.
B, B.
No, ja! Mówiłem dwóch!
Lagi, mega, lagi 1000.
Te drabiny to są tak zdradzieckie.
Co żegna? Jakie żegna? Gdzie jest?
Zajachasia!